Hej, witam cieplutko na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na test na żywo, pierwsze wrażenie i wrażenia po dziesięciu godzinach, dlatego że będzie to nietypowy test na moim kanale, dlatego że taki pierwszy, gdzie będę testowała perfumy przez dziesięć godzin. Opowiem Wam y, o swoim pierwszym wrażeniu, następnie wrócę się po dziesięciu godzinach, co się z tym zapachem zadziało właśnie po takim czasie, jeżeli chodzi o trwałość, o projekcję, jak się ten zapach rozwinął. Także jestem bardzo podekscytowana, dlatego że będę testowała w dzisiejszym odcinku premierę styczniową od marki Lancome La Nuit Tresor Intense. Tą nowość od Lancome prezentowałam w pierwszym odcinku premier perfumowych roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc jeżeli ktoś ma ochotę i jeszcze nie oglądał tego odcinka, to serdecznie zapraszam. Tutaj link się wysunie u góry i oczywiście w opisie na dole zostawię link do mojej playlisty z premierami perfumowymi. Na pierwszym odcinku premier perfumowych zaprezentowałam Wam sześć zapachów, w tym właśnie Lancome, która bardzo mnie zainteresowała, ale były również dwie pozycje, które zaciekawiły mnie jeszcze bardziej. Tutaj Wam wstawię zdjęcia Nina Ricci oraz Zadig and Voltaire. I jedną z tych pozycji zakupiłam i do mnie ma przyjść na dniach, także yy, jeżeli macie ochotę na zgadywankę, zapraszam do zabawy i yy, odgadnięcie, którą właśnie pozycję perfumową kupiłam i która do mnie idzie i o której będzie następny odcinek właśnie z testem na żywo. Nina Ricci czy Zadig and Voltaire. A dzięki mojej koleżance Ewie mam możliwość poznania i przetestowania w dzisiejszym odcinku nowości od marki Lancome La Nuit Tresor Intense, dlatego że na potrzeby tego filmu i w zasadzie troszeczkę dla umilenia mi czasu na czekanie na te moje premiery, Ewa zapożyczyła mi cały flakonik tej nowości styczniowej, a ta nowość styczniowa od marki Lancome z kolei stanowi jej wybór, jeżeli chodzi o perfumowe nowości. Także Ewa, bardzo Ci dziękuję i co? Zaczynamy test na żywo. A więc uroczyście przechodzę do prezentacji oraz testu La Nuit Tresor Intense. Flakon. Flakon jest y, typowym flakonem dla linii Tresor. Odróżnia się od pozostałych jedynie kolorem, dlatego że mamy tutaj y, czerwoności, które przechodzą od takiej jasnej czerwieni po aż taki bordowy. Kropeczka nad i, jeżeli chodzi o to całe opakowanie, o ten cały flakonik, to jest właśnie ta materialna ozdoba, y, która przypomina pięknie rozwiniętą się różę i co ma nam zaakcentować właśnie obecność róży w składzie. Co do samego składu, w nucie głowy znajduje się róża damasceńska, nuty środkowe, czyli nuty serca, y, to jest czereśnia. Na stronie Lancome jest podane czarna, soczysta wiśnia. Na zagranicznej fragrantice wyczytałam, że to jest po prostu yy, kwaśna wiśnia, także E, warto sprawdzać u źródła po prostu, a, a nie na pierwszej, <laughs> lepszej stronie i brać to za pewnik. Także zazwyczaj, wiecie, sprawdzam u źródła, ale czasami po prostu no idę na łatwiznę. I strefa bazy, mleko migdałowe, wanilia Madagaskar oraz yy, nuty drzewne. A więc przechodzę już do testu. Ja troszeczkę analizowałam ten zapach na premierze. Wydawało mi się, że będzie mocno różany, z takim mocnym wejściem róży, że być może ten zapach będzie laktonowy, budyniowy. Zobaczymy. Zobaczymy. I teraz będzie analiza W S rzeczywistość, jak wygląda, czyli psikamy się. Tutaj dostałam pozwolenie od Ewy, że mam uży-, użyć do woli. Także starczy. Ok, starczy. Mm. Zapowiada się ciekawie. Otwarcie takie, ale wiecie co, to nie jest jakieś mocne otwarcie. Dla mnie to jest delikatna róża i za chwilę za tą różą, no zdecydowanie to jest taki czereśniowy, czereśniowe otwarcie na pewno. Yy, mało różane, bardziej czereśniowe, tylko że jak na razie ta czereśnia jest trochę dla mnie taka chemiczna. Ale może, wiecie, no za chwilę to się może uspokoić i może będę całkiem inaczej odbierać ten zapach, jak on się tak ułoży na mojej skórze. No zdecydowanie bardzo czereśniowe otwarcie z lekką różą, taką bardzo łagodną różą. No i zobaczymy, jak ten zapach zachowa się po kilkunastu godzinach. Wyczuwam, wyczuwam teraz taką słodycz. Jest to słodki zapach, ale to nie jest ulepek. Od jeden do dziesięciu, przy czym ta dziesiątka to jest właśnie ulepek, oceniłabym ten zapach pod względem słodyczy na sześć i pół, siedem maksymalnie. Także dla mnie jak najbardziej taka słodycz jest akceptowalna. I tutaj troszeczkę zaczyna się wysuwać mi w tym momencie wanilia. Poczułam taką ładną wanilię, ale zaś z kolei czuję, że czereśnie odchodzą, także już staje się mniej czereśniowy ten zapach. I wysuwa się, yy, róża bardzo się wysuwa, coraz, coraz bardziej. Zresztą tutaj, wiecie, zaaplikowałam sobie na szyję, to tutaj też yy, znacznie bardziej ta róża dochodzi yy, do mnie z <laughs> obszaru szyi niż właśnie yy, na dłoni ją wyczuwam. Ok, zobaczymy, jak ten zapach się rozwinie, zobaczymy, jakie będę miała odczucia mm, kilkanaście godzin później, dlatego że jest godzina ósma dwadzieścia cztery. Więc spotykamy się wieczorem, około godziny osiemnasta, dziewiętnasta Także y, y, jestem ciekawa również, jak ta trwałość tutaj wypadnie, ponieważ jedna z Was, Agnieszka, pozdrawiam, która mi pisała, że ten zapach kupiła sobie również w ciemno i go się troszeczkę obawiała, dlatego że został zjechany na grupach perfumowych pod względem trwałości, a ona go wyczuwa siedem osiem godzin. Także ja uważam, że to całkiem nieźle <laughs> wyczuwać tyle godzin zapach. No nie jest, wiecie, to jakaś mega trwałość, ale też nie najgorsza. Także zobaczymy, jak ta trwałość wypadnie na mojej skórze. Ok, to ja się na razie z Wami żegnam. Wy mnie zobaczycie za chwilę. Dla Was to będzie za chwilę, dla mnie to za kilka godzin. dziewiętnasta trzydzieści jeden, także ten test nawet nie był dziesięciogodzinny, a jedenasto. I co ja myślę o tym zapachu po jedenastu godzinach? A więc może zacznę od początku. Dla mnie ten zapach otwiera czereśnia, taka faktycznie soczysta czereśnia, tyle że z powiewem syntetyczności. To nie jest też y, jakaś rażąca chemiczność. Y, jest to delikatna, ale wyczuwalna. Y, ta syntetyczność odchodzi po, no, do dziesięciu minut, ona się tak pomalutku oddala, oddala, niestety oddala się wraz z czereśnią, a w miejsce czereśni właśnie wchodzi róża. Tyle, że to nie jest wejście z hukiem tej róży, ale tak stopniowo, także mogę powiedzieć, że ona się po prostu rozwija i tak rozwija się do godziny i po godzinie można właśnie poznać jej taką prawdziwą moc. Róża nie tylko odsłoniła całą swoją moc, ale również y, odsłoniła całą swoją ostrość. Y, także stała się taką, mogę powiedzieć, drapieżną różą i ta drapieżność niestety w tym zapachu mnie no, mocno drażniła. Także y, jak dla mnie to y, zaczęła być taką zbyt za bardzo drapieżną różą. Ostrość tej róży była na zasadzie pojawiam się i znikam, także w momencie, kiedy się pojawiała, to mnie drażniła. W momencie, kiedy znikała, to byłam w stanie wyczuć ładną, kremową bazę, bazę migdałową z obecnością wanilii. Zresztą wanilia tutaj dość szybko się odsłania, dlatego że zaraz na początku, zaraz po czereśniach idzie wyczuć taką słodycz waniliową, z tym, że na początku ona była tylko wanilią, a już w momencie, jak się odsłoniła baza, to ta wanilia robiła się taką kremową wanilią. Nie jest to bardzo laktonowy zapach. Myślałam, że będzie bardziej laktonowy, bardziej otulający i niestety ku mojemu rozczarowaniu nie czuję tutaj nutek drzewnych. A jeżeli mam świadomość, że w kompozycji są takie nuty, to ja jak najbardziej ich oczekuję. Niestety nie odnajduję tutaj w kompozycji La Nuit Tresor Intense. Także yy, wielki minus za to.
Yy, ogólnie projekcja jest dość spora, ale tylko i wyłącznie po aplikacji na początku, dlatego że yy, ja uprzedziłam swoich domowników, że testuję sobie perfumy i mają mi dawać wszystkie uwagi na ich temat, także mama określiła projekcję, na jaką odległość czuć ten zapach i była dość spora, na pół mojego salonu, a mój salon jest długi. Mały przerywnik wyjaśniający, dlatego że Gumiś tam w oddali z sypialni ogląda film albo serial i to jest chyba zombie albo coś w tym stylu, dlatego że dziwne mi tutaj odgłosy odchodzą. Także jeżeli do Was też docierają, to nikt w domu tak się u nas nie zachowuje, to po prostu jest serial. I wracam już do tego zapachu. Trwałość. Niestety trwałość w moim odczuciu jest no, trochę kiepska, dlatego że ja ten cały zapach, ta cała kompozycja jest u mnie wyczuwalna do sześciu i pół godzin maksymalnie. Jeżeli chodzi o perfumy, to liczyłam na więcej. Liczyłam, że jednak gdzieś osiem, no do tych dziesięciu godzin będzie można je wyczuć. Niestety u mnie to jest sześć i pół godziny. Jeżeli bym kupiła ten zapach w ciemno, to no z pewnością miałabym kilka rozczarowań. Po pierwsze trwałość, po drugie ostrość tej róży, która mnie od czasu do czasu drażniła. Po trzecie yy, czereśnia, której było mi mało w tym zapachu i była tylko na chwilę. I po czwarte chemiczność. Chociaż co prawda ta chemiczność była delikatna, no ale się pojawiła. Yy, co prawda też szybko się ulotniła. Niestety ulotniła się razem z czereśnią. Od jeden do dziesięciu daję temu zapachowi sześć punktów. Yy, to też nie jest kompozycja, yy, którą bym kupiła w ciemno i którą bym położyła i stanowiła tylko element w kolekcji, dlatego że ja tą kompozycję bym zużyła jak najbardziej, dlatego że yy, cała kompozycja jest ładna, ale tylko ładna. Nie powala na kolana, jeżeli chodzi o Lancome, jeżeli chodzi o cenę tych perfum, uważam, yy, że powinny być bardziej ambitniejsze, yy, bardziej trwałe przede wszystkim, a jak dla mnie to jest taki zapach, który się niczym specjalnym na tle innych nie wyróżnia. Także nosić bym nosiła, zużyć bym zużyła, ale yy, szybko bym o tych perfumach zapomniała i na pewno bym nie chciała z powrotem mieć je w kolekcji. Dajcie mi koniecznie znać, czy ktoś już z Was posiada La Nuit Tresor Intense i co najważniejsze, jak jest u Was z trwałością, co o tym zapachu sądzicie. Ja ze swojej strony dziękuję Ewie jeszcze raz za to, że udostępniła ten zapach dla mojego tutaj dzisiejszego filmu, żeby zrobić test, pierwsze wrażenie. Ja jestem ciekawa, co Ewa o nich myśli, dlatego że nie chciała mi powiedzieć, bo powiedziała, że nie chce mi nic sugerować, także yy, yy, czekam yy, właśnie na opinię Ewy jeszcze, bo tak naprawdę jej nie znam.
To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy test i pierwsze wrażenie Lancome La Nuit Tresor Intense. Moim kolejnym zapachem, jestem ciekawa, co wpiszecie w komentarzach, który zapach właśnie obstawialiście, że zakupiłam, także ja naprawdę czekam na te perfumy i oczywiście będzie kolejny taki test kilkunastogodzinny na moim kanale, jak tylko te perfumy się u mnie pojawią. Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję za obecność, życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczoru, to zależy, kiedy ten odcinek oglądacie, i do zobaczenia w kolejnym. Buziaki na razie, pa pa!